W Domu Pielgrzyma w Brzuchowicach pod Lwowem podczas obchodów 30-lecia Lwowskiej Rodziny Rodzin otwarto wystawę obrazów haftowanych autorstwa Oksany Mercało. Artystka należy do wspólnoty Rodziny Rodzin przy parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy na Zboiskach we Lwowie.
Szczególnie mnie tu zachwycili te obrazy, piękne, piękne obrazy wyszyte, wyhaftowane. No, po prostu oczy się rozbiegają. No, naprawdę, że jestem bardzo zachwycona tymi obrazami, tą pracą. To jest kolosalna praca tej pani, która to wyszywa.
Znam panią Oksanę, autorkę prac i pięknych prac od 25, a może nawet i więcej lat. I właśnie na pierwszy rzut oka, jak dzisiaj przyszłam, to zaskoczyło mnie to, że pewno pani Oksana zaczęła wyszywać krzyżykiem, czyli już robić taką inną technikę. Natomiast przypomniałam właśnie sobie, że od początku, kiedy zaistniała Rodzina Rodzin na Zboiskach, pani Oksana inspirowała wszystkich członków Rodziny Rodzin do tego, aby robić te piękne obrazy koralikami. I powiem szczerze, że jestem pełna podziwu. Mówią, że to poezja jednoczy niebo i ziemię, a teraz ja się przekonuję, że każdy rodzaj sztuki, a szczególnie właśnie taka sztuka sakralna, sztuka, która pociąga wzór, takie spostrzeżenie ludzkie do niebios, to właśnie jednoczy człowieczeństwo z boskimi rzeczami.
Oksana Mercało zaprezentowała część swojego artystycznego dorobku. Haftowania nauczyła ją babcia. Obrazami zajmuje się od 20 lat.
Zaczęło się od dzieciństwa, od babci. Nauczyła mnie haftować krzyżykami. No na trzy, a potem to tak jakoś tak zacichło. Potem zaczęłam robić różne takie korale z koralików, znowu zacichło. No w pewnym momencie 20 lat temu mnie zauroczył jeden obraz, że dla haftowania pełnym krzyżykiem. Ja sobie próbowałam zrobić ten obraz koralikami. Pół roku wyszywałam, wyszło pięknie. No i potem się tak zaczęło. To zaumiłowanie poszło, no i właśnie tak z dzieciństwa. I dalej pracuję, pracuję, pracuję. No, haftowanie obrazów koralikami i diamentowa mozaika to 20 lat. Największy mój obraz to jest u arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego na 50 lat jego urodzin. 1,30 m na 70, wysokość 1,30 m na 70, poszło 3 kila koralików, haftowało się cały rok. No to po różnemu jest. Na przykład to ta almazna mozaika, tam że jest duplet w niebieskim, to ja zrobiłam, jak można powiedzieć, za To gdzieś tak za półtora miesiąca. Bo bardzo tak jakoś prędko poszło. Jest po różnemu. Jest, że to robiło się gdzieś rok, ten też rok się robił, ja zaufam tobie, bo musiałam pruć twarz. Niestety twarz musiała się pruć. A to po różnemu. Jest po prostu jak jest pragnienie duszy i Pan Bóg sprzyja temu, to idzie bardzo prędko. I to naprawdę tak, kiedy wychodzi, to tak, nie wiem, jak to powiedzieć, o stanie swojej duszy. Coś takiego prosto niemożliwego. No i to robię, to robię i mam do tego zaufanie, mam do tego pragnienie. No a mój mąż jest ofiarodawcą tych wszystkich materiałów, które wykorzystuję przy tych obrazach.
Dzieła Oksany Mercało znajdują się w zbiorach osób duchownych i przyjaciół wspólnot Rodziny Rodzin, zarówno na Ukrainie, jak i w Polsce czy Stanach Zjednoczonych. Padła również propozycja, by wystawę zaprezentować szerzej mieszkańcom Lwowa i uczniom polskich szkół w tym mieście.